Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej produkcji, tym razem produkcja darmowa. W sumie to jest prolog, więc na jakieś dosłownie 10 minut mamy tą grę. Cała gra ma wyjść w 2020 roku. Przynajmniej tak twórcy się spodziewają, że się uda. Produkcja point and click, więc no nie spodziewajmy się tutaj smoków i rzeczy, ale myślę, że może być dosyć emocjonalnie. Okej, sprawdźmy sobie wszystko. O, to się może przydać, zasuńmy. Jak zwykle kawałek gameplayu, bo jak wam pokażę całe demo, to nie ma sensu, to sobie sami przejście, jeżeli jesteście ciekawi, no bo to jest tak krótkie, że no. Okej, tu mamy takie zdjęcie. O, to się może tu przydać. Otwórzmy. Strasznie mi się podoba design tej dziewczyny. A następną mapę sobie przejście sami na Steamie. Tak jak wspominałam, produkcja jest darmowa. Kto jest zainteresowany, to sobie zobaczy sam. Albo na YouTubie u kogoś. Okej, to było na tyle. Trzymajcie się.